Witam wszystkich. W tym filmie akurat przetestuję mega ostry sos The End Purgatory, który jest akurat umieszczony w takim ciekawym pudełku. Sos dostałem akurat od znajomego, który pracuje w USA i sprowadził ten sos akurat do Polski i bardzo akurat mu dziękuję. Pudełko akurat prezentuje się w ten sposób. No wygląda akurat dość groźnie. A w tym pudełku mamy tę buteleczkę tego sosu. Jest akurat malutka. Tutaj jest akurat skład. Jest on akurat bardzo krótki. Tu mamy wodę, piórę z czerwonego habanero, ekstrakt. I na stronie podano, że ten ekstrakt zawiera moc 8 milionów jednostek w skali Scoville'a, czyli naprawdę dość sporo. Tu mamy odlewany, tu mamy też papryki Carolina Reaper, Ghost Pepper, sól i gumę ksantanowo. Naprawdę powiedziawszy, nawet te najlżejsze papryki to już się chowają przed tym ekstraktem o mocy 8 milionów jednostek w skali Scoville'a. No będzie pewnie ostro. I zaraz się o tym przekonam. I tutaj jest akurat taki przygotowany challenge. I challenge polega na tym, by wytrzymać wszystkie 7 kropli tego sosu. Z tego co patrzyłem, to tutaj nie sprecyzowano, ile czasu trzeba oczekiwać po każdej kropli, więc ja bym wyzwanie zrobił w ten sposób. Od pierwszej do szóstej kropli zrobiłbym tak, że po każdej kropli oczekuję z 1 minutę, żeby przeczekać, zanim ostrość się rozwinie, a po ostatniej, czyli siódmej kropli, oczekuję akurat 5 minut afterburna. I podczas całego wyzwania akurat postaram się w ogóle nie przepijać, nie podjadać. I jak te reguły spełnię, no to wyzwanie już zaliczę. No to działam.
Tutaj może tu postawię. No to sos. A, jeszcze może zerknę ostatecznie, czy się nagrywa dla pewności. Dobra, wszystko jest. Tu mam przygotowany ręcznik. Te krople będę nakładać na łyżeczkę. Próbuję strząsnąć, ale nie słyszę, by klupało. Jakieś 4 godziny temu wyjąłem ten sos z lodówki. O, coś tam klupie, dobra. Nie wiem, czy słyszycie, ale pewnie coś tam usłyszycie, mam nadzieję. Sos jest akurat z takiej firmy Pepper Palace. O, nie zafoliowane, dobra. No faktycznie gorzki ten zapach jest. No taki paprykowy ekstraktowy. Ale zdecydowanie bardziej czuję ekstrakt niż papryki. Możecie tu zobaczyć, jak wygląda w środku. Ach. Dobra. Jest tutaj takie czerwone. I tutaj trochę tak widać ślady ekstraktu. Tutaj nakręcę. No tak tutaj to widać. Dobra, zobaczymy, jak będzie z dozowaniem. No dobra, no to zacznę od pierwszej kropli. O. No nie. Ile mi się wylało. Dobra, to może wezmę drugą łyżkę. No bo chcę dostosować się do tych zasad, by brać po kropli. Szkoda, że tu nie ma kroplownika właśnie. No. To będzie akurat tyle. O. Dobra. I będę mniej więcej tyle brał przy każdej rundzie. No to testuję.
Na początku czułem taką gorzkość. Właśnie to ekstraktowo i trochę paprykowo. Przez przełknięcie ostrości tak za bardzo nie czułem, ale po przełknięciu czuję, że ta ostrość się uwalnia. O, afterburn, właśnie. No to czuję, że ta jedna kropla działa już dość konkretnie. Trzeba zaznaczyć, że w sosie jest ekstrakt o mocy 8 milionów, a nie, że cały sos jest wyceniony na 8 milionów. No myślę, że sam sos aż takiej mocy to nie ma, ale przynajmniej 1 milion to na pewno ma. Tak może, tak wstępnie pi razy drzwi bym powiedział, że ma 3 miliony. Cały sos oczywiście. Druga kropla. Znowu goryczka. No teraz chyba ostrość tak trochę mniej uderza przy drugiej kropli niż przy pierwszej. Już trochę jama ustna się uodporniła. Na razie po prostu mocno pali gardło. Na klacie jeszcze ten sos nie siada. Ale czuję, że ta ostrość się wyraźnie utrzymuje, jak do was mówię. W ogóle przypominam, że 8 stycznia o 19 akurat będę startował w wyzwaniu na najszybszej pizzy w Polsce w Al Forno w Krakowie. I tak celuję może tak prawie połowę pizzy. Zjedzenie całej pizzy to jest dla mnie zbyt ciężkie, no bo nawet przy łagodnej 45, no to już czuję się najedzony, a już nawet nie wspomnę o takiej mega ostrej. Dobra.
Trzecia kropla. No tak po prostu próbuję zgarniać krople z tej nadmiarowej ilości, która została na drugiej łyżce. Dobra. O. Dobra. Trzecia kropla przełknięta. No smaku głównie akurat czuję ekstrakt, trochę też papryki. I tak w tle tako bardzo niewielko, ale tako mikroskopijną słodycz. No bo smak po prostu dominuje ta ekstraktowa gorzkość. No faktycznie te krople to już są wystarczającą ilością. Nie wiem, no tak może ostrzejszy niż ta bomba finalna odpowiedź, która ma 1,5 miliona i tak niewiele ostrzejszy niż ten Mado 4 miliony Magnum. Na pewno łagodniejszy niż ten Grim Reaper 9 milionów Affliction. Tak. Tak pirat drzwi bym określił, że ten sos ma 3,5 miliona Scoville. Dobra, lecimy z czwartą kroplą. Dobra, idealnie. Ostrość raczej nie narasta, ale czuję, że jest cały czas na wysokim poziomie. O, teraz trochę już zaczyna klatkę rozgrzewać. Przy czwartej kropli.
Tylko polecam ten sos zaprawionym w boju ostrożercach. I polecam tylko dodawać do potraw krople. No bo większej ilości no to jest stanowczo za dużo. Zatoki do przeczyszczenia. Zabieram się za piątą kroplę. O. Dobra. O, już teraz czuję, jak już brzuch rozgrzewa. Ale dam radę. No ciepło mi jest. No tak w ogóle, jak kiedyś wspominałem, poza ostrym jedzeniem też nagrywam klipy filmowe na kanał o Geometry Dash, Kubo71. Masakra. Szósta kropla. Jest grubo. Kurczę, strasznie czuję ciepło na klacie.
Ta łyżeczka jest czysta. Zobaczcie. Dobra, zliżę to, co jest. Pusta buzia. Jest bardzo ostro. Czuję żyletki na języku. W gardle też czuję pieczenie. Ale bardziej czuję żyletki na języku niż pieczenie w gardle. No i też czuję nieprzyjemne ciepło na klacie. O, już się pocę trochę. No, wyraźnie. No okej, 7 kropli tego sosu zostało zjedzone. Ale z wyraźnym bólem. Smak jest po prostu bardzo gorzki. No może przy jednej kropli w takiej dużej potrawie, no to smak będzie zachowany i gorzkość tej potrawy akurat aż tak nie zdominuje. Ale jak się da większej ilości ten sos do potrawy, no to gorzkość stłumi cały smak potrawy, zabije. Ostrości już nawet nie ma co wspominać.
Także mówię, w jednej kropli w dużej potrawie, no to ostrość będzie wyraźna, ale jeszcze taka bardziej akceptowalna. A w większej ilości tego sosu, no to ostrość i smak będzie już nie do zniesienia. Pamiętam jak tam inną wersję tego sosu, The End. Pamiętam, jak sos The End Flatline sprawdzał Sanepid z czerwonym pingwinem. Pozdrawiam Was, jeśli mnie teraz oglądacie. Ale tej wersji The End Purgatory, no to chyba na polskiej scenie ostrości nikt chyba tego sosu nie testował. Także ja jako polski ostrożerca mam okazję publicznie na temat tego sosu się wypowiedzieć. No myślę, że może mieć tak z około 4 miliony jednostek w skali Scoville'a. Co się mówi o całym sosie? No bo w tym sosie jest ekstrakt o mocy 8 milionów jednostek w skali Scoville'a. A jeśli chodzi o wycenę całego sosu, no to nie podano wycenę ostrości całego sosu w Scoville'ach. Także myślę, że ten sos może mieć tak 4 miliony jednostek w skali Scoville'a. Jak ktoś szuka dobrego smaku, no to nie polecam tego sosu. Ale jak ktoś chce się sponiewierać, no to polecam. Albo tym osobom, którzy szukają ostrościowych wyzwań, takich poważnych. Czuję ciepło na klacie. Już takie dość nieprzyjemne. Jeszcze bólu żołądka nie czuję, ale czuję takie nieprzyjemne ciepło na klacie.
I teraz już bardziej ostrość czuję na klacie niż w buzi. Czuję też przy łyku ostrość. W gardle to już aż tak nie czuję ostrości, ale czuję jeszcze też żyletki na języku. Jak dotykam językiem wnętrza buzi, no to czuję takie duże ciepło. No dobra. Challenge z 7 kroplami tego sosu został przeze mnie zaliczony. Ale oczywiście był przy tym jak najbardziej ból. Także podsumowując. Myślę, że ten sos może mieć tak około 4 miliony jednostek w skali Scoville'a. No jeśli chodzi o smak, no to po prostu czułem po prostu na pierwszym planie mocną ekstraktową gorycz. W tle czułem papryki i taką mikroskopijną słodycz. No i polecam ten sos tylko osobom, którzy szukają jakichkolwiek wyzwań. Polecam ten sos osobom, którzy chcą się sponiewierać. A jeśli ktoś szuka wrażeń smakowych, no to ten sos nie jest akurat dla nich. No i mówię, jedna kropla w takiej dużej potrawie będzie akurat jeszcze wyraźnie odczuwalna, ale jeszcze będzie do zniesienia. A przy większej ilości, no to smak tego sosu zabije całą potrawę. No i ostrość też będzie już nie do zniesienia. No i to tyle. Dzięki, pozdrawiam. Trzymajcie się, pa!